Dzień dobry, moiściewy. Witam was, Krakowski Uśmiech. Dzisiaj jest sobota, 14 października. A witam się z wami z remontowanej ulicy Kościuszki w Krakowie na Zwierzyńcu. Spopot niemalże samego jubilatu. Tam jest jubilat. Zrobimy, pokażę wam, co tu się dzieje na tej Kościuszki. Takie coś. No, za wiele to nie widać, bo zasłaniają te banery. To jest w remoncie, nie? Jak długo to jeszcze potrwa, nie wiem. Tak samo Zwierzyniecka tam po drugiej stronie skrzyżowania też jest w remoncie. Czy wiecie, że w miejscu, nim tu postawili jubilat, to tam w tamtym miejscu stał jakiś dworek. Już dokładnie nie pamiętam, czyj to był dworek, jak długo stał, z którego wieku pochodził. A informacje te czerpię z Facebooka, co też wymaga weryfikacji, no bo Facebook nie... Jakim jest źródłem informacji Facebook? Każdy może wszystko napisać, ale należy do takiej grupy Stare Zdjęcia Krakowa, czy coś takiego. I pamiętam, że był właśnie tam taki post, zdjęcie, było zdjęcie tego budynku, który stał w miejscu jubilatu. Podejdziemy sobie tutaj pod bulwar Alzara. Może pokażę, przywiozłem skuter, mamy skuter. Ja przywiozłem, Andrzej mi przywiózł. Tada! I się już nie muszę nikogo prosić, ani wypożyczać. 7 stówek miesięcznie w kieszeni.
To pieniądze wyrzucone w błoto. Absolutnie się nie zgadzam.
Proszę, można? Można. Zwierzyniec to mój konik. Lajkonik is our hobby horse. Takie coś tu jest. Nieźle, nie? O, i lajkonik tam jest. To jest stalowe, ze stali. To już zdążyło pordzewieć. Kurna, ja tutaj jeszcze nie byłem. Tutaj w ogóle jest porobione. I tu jest tablica do poczytania jakiejś ciekawostki. Wawel wam pokażę. Czy jak to mówiono, Wąwel dawno temu. Most ciągle w remoncie. No ale te prace na tym moście brną do przodu, także już niedługo będzie można normalnie, mam nadzieję, przejechać, jak skończy się te remonty. Wisła, w Krakowie Wisła jest taka wąska, niezbyt szeroka.
W Warszawie jest szeroka. No ale co? Część pseudo-popularno-naukową, mówię pseudo, bo w sumie co ja wam powiedziałem, niewiele, że w miejscu jubilata stał kiedyś jakiś dworek. Widać tam też kopułę seminarium duchowego. Seminarium duchowego, duchownego? Duchowego czy duchownego? Jak się mówi? No seminarium po prostu. Tak, tak, niech tak będzie. Sheraton. No co, to przejdźmy teraz do części vlogowej. Ja wiem, że Andrzej nie ma Facebooka, ale wiem, że Andrzejowi powiedzą. Także Andrzej, dziękuję. Przywieźliśmy to jakoś, ten skuter. Ciężko było go w ogóle załadować, no ale zmieścił się na tego Golfa. Tam tylne siedzenie się złożyło. No jak już jesteśmy przy tym, czy się zmieścił, czy nie zmieścił, to jeszcze jest jedna osoba, której muszę podziękować, no bo bez niej byśmy tego nie dźwigli. Wyciągnąć tu w Krakowie, no to jeszcze jakoś poszło, ale włożyć? Andrzej pojechał po takiego jednego pana. Ja nie wiem, czy ten pan sobie życzy, żeby wspominać czy imię, czy nazwisko, ale wiem, bo mi powiedział, że mnie ogląda. On czy Andrzej mi powiedział. Dlatego panie Rafale, serdecznie dziękuję za pomoc. Nazwiska nie powiem, bo RODO. <laughs> No nie załadowali we dwójkę, nie, ciężki, skubany, albo my słabi, o, jedno z dwojga. Jedno z dwóch. Ale załadowaliśmy i żeśmy tu przyjechali, no. Tylko jeszcze tablice rejestracyjne muszę go przerejestrować, bo... No bo wiecie jak jest. I tutaj mi jest to przykro mówić, ale z moich doświadczeń wynika, że no w Warszawie to się jednak polepszyło. Polepszyło się przez te kilkanaście lat. No to co było kiedyś, Warszawa to miała taką złą opinię. Kierowcy warszawscy mieli złą opinię i... A teraz ja po 15, dokładnie 16 latach wróciłem do Krakowa i ja nie wiem, co tu się stało z ludźmi. Albo ja już zapomniałem, że tu może byli tu cały czas tacy, tylko ja już zapomniałem, czy o co chodzi. Ja nie wiem. Nie wiem, o co chodzi tutaj z tymi ludźmi. Taka sytuacja i ja już pierwsze co w Warszawie jak wysiadłem, byliśmy na rondzie Starzyńskiego, już jechałem do Pułtuska autobusem. Autobus ustał tak, że przyblokował tramwaj i tramwaj nie mógł dalej jechać. Ja takie sytuacje często widzę tu w Krakowie, jak jeżdżę. I co ten motorniczy w tramwaju robi? No dzwoni jak porąbany. Ja nie wiem, czego ten w Krakowie motorniczy oczekuje, że ten Samochód, autobus, uczestnik ruchu, który zablokował mu drogę i nie może ani w lewo, ani w prawo, ani w tył, ani w przód, no bo nie może, bo inne auta stoją. To według motorniczego w Krakowie to ten kierowca samochodu ma się zdezintegrować, teleportować ma się, czy co ma zrobić? No bo ja nie rozumiem, no. A ten motorniczy dzwoni tym dzwonkiem w tym swoim tramwaju, jak porąbany jakiś, no nie rozumiem tego. A w Warszawie, jeszcze raz, autobus, którym wracałem, wjechał tak, że zaklinował, tramwaj nie mógł pojechać. No i co zrobił motorniczy? To była pani wtedy. Poczekał, aż ten autobus przejedzie. No. Poczekał, aż ten autobus przejedzie. To jest taka jedna różnica. Jak jechałem tym autobusem, ani razu w Warszawie nie słyszałem dźwięku klaksonu. Nikt nie trąbił po prostu. Z moich obserwacji. To nie znaczy, że gdzieś w drugim końcu Warszawy ktoś gdzieś nie zatrąbił. Takie rzeczy się zdarzają, ale nie są nagminne, nie są notoryczne. Tak wynika z moich obserwacji. Być może moje obserwacje są błędne, ale no ja tak to widzę. A w Krakowie trąbią, dzwonią, nie wiadomo o co im chodzi. Byłem świadkiem, tylko akurat to nie był... To była jakaś osoba, no, sądząc po aparycji z Indii czy coś takiego. Był korek, no i pomału ten korek jechał do przodu. I ten pan, który siedział w środku, co jakiś czas trąbił. Czy ktoś mi może wytłumaczyć, po co on trąbił? Czy nie wiem, czy we wierzeniach hinduskich jest coś takiego, że jak stojąc w korku zatrąbi się 3 razy, to to przynosi szczęście, czy o co chodzi? Po co ten człowiek trąbił, no? To jest dla mnie niezrozumiałe. To jest jakaś zagadka dla mnie. O co to chodzi? Po co to tak trąbić? Po co się denerwować, no? Czy nie lepiej być życzliwym, uprzejmym i nie denerwować się, starać się żyć spokojnie? No, ja tego nie rozumiem. To jest ta jedna różnica. I jeszcze jest druga różnica. I Katarzyna myśli podobnie. I się zastanawialiśmy, o co to chodzi. Czy o szerokość geograficzną, czy o ciśnienie inne. Tu w Krakowie słońce jakoś inaczej świeci. No klimat jest, tu jest też cieplej i to słońce jest jakieś takie inne i my się tu czujemy inaczej. Pierwsze co, wysiadłem w Warszawie, chmury takie stalowe, przygnębiające, no taka deprecha człowieka łapie. Pojechałem do Pułtuska, no to po prostu apatia, depresja, smutek, zniechęcenie. Fakt, że było pochmurno, ale tu w Krakowie też byliśmy już świadkami pochmurnych dni przez ten miesiąc, półtora już prawie.
I tu jest inne samopoczucie. Czy to chodzi o ciśnienie, czy to chodzi o wysokość nad poziomem morza, czy to chodzi o szerokość geograficzną, ja tego nie rozumiem. No. Także każde miejsce ma swoje plusy i minusy, nie? Wiadomo, jest różnica pomiędzy Warszawą, Pułtuskiem, którą my znamy z autopsji, odczuwamy, a Krakowem. I w większości, w sumie we wszystkim się z Katarzyną, małżonką moją, zgadzamy, oprócz jednego. Katarzyna mówi, że tu się jej lepiej oddycha w Krakowie, a mnie tam się lepiej oddycha. Na Mazowszu. Dlaczego? Nie wiem. Nie wiem dlaczego, ale tak jest. Takie mamy odczucia. To są nasze subiektywne odczucia, nie? Indywidualne takie. To jest jedno. Co jeszcze miałem powiedzieć? Tak. Podziękowałem panu Rafałowi T. Borodo. A w ogóle to też, wiecie co, wziął, pojechał, to coś taki pasjonat jest starej polskiej motoryzacji, rometem nad morze pojechał, no. Super. Fajna sprawa. Powiedziałem, Andrzejowi podziękowałem, podróż nam minęła spokojnie, bez nerwów, bez stresu, było ok. Komu, co miałem jeszcze powiedzieć? Różnica w uprzejmości i w kierowcach, różnica w samopoczuciu i w klimacie. Skuterek pokazałem. Pracę zaczynam niedługo, bo bez pracy nie ma kołaczy. Jutro robimy sobie wolne, tylko że w sumie to dzisiaj by lepiej było, bo dzisiaj jest ostatni taki ciepły dzień. Jutro w Krakowie ma być 11 stopni w niedzielę. Ale wiecie, jutro sobie zrobiliśmy wolne, rano wyjdziemy z psami i pojedziemy sobie... No wstępnie było, że na Kopiec Wandy. Ja nigdy nie byłem na Kopcu Wandy tam w Nowej Hucie, wiecie? Ale nigdy nie byłem, ale prawdę powiedziawszy to bardziej mnie ciągnie na Kopiec Kościuszki, bo to jest jakby mój rejon z dzieciństwa, z wieku nastoletniego. Każdy miał swoje podwórko, a jeżeli to jest moje podwórko, bo my mieszkaliśmy tam przy Dietla. O tam kawałek w tamtą stronę, nie w linii prostej to nie tak daleko. I naszym podwórkiem to był Wawel, to były krakowskie Planty, rynek główny, to były bulwary wiślane, a taki dłuższy spacer to były Błonia, Park Jordana, Kopiec Kościuszki. I to było nasze podwórko. Skałki te takie teraz tam widzę, dzieci się nie wspinają, ale tam powiedzmy w tych latach 90. to tam koło Smoka Wawelskiego są takie skały wapienne. To mamy nawet tam zdjęcia, żeśmy się wspinali po tych skałkach.
No ale dobra. Trzeba iść, dojechać do strefy meldunku, zameldować się i rozwozić jedzonko. Widać coś czy nie widać? O, tak widać. Plecak już mam na plecach. Ciężki powiem, znaczy strasznie wielki jest. Widzę, że... A, jeszcze miałem powiedzieć, kurtkę mam. Przywiozłem kurtkę, już mi jest ciepło. <laughs> No, Boże kochany, jak ja się wymarzłem na tym skuterze. Wiecie, co ja robiłem? Miałem tak, jeden podkoszulek, drugi podkoszulek, koszulę na to, bluzę i na bluzę te takie coś przeciwdeszczowego, co kupiłem wtedy w Obi. To kto śledzi fanpage, to wie, o co chodzi. Boże kochany, jak ja przemarzłem, strasznie przemarzłem. W kalsonach jeździłem. To i tak jak będzie tak poniżej 10 stopni lub mniej, to te kalesony będę zakładał, bo to wieje jednak, nie? To się cieszę. I jestem zdrowy. Moja Katarzyna, moja żona, małżonka anginę przechodziła. Ja wymarzłem się na tym skuterze i jestem zdrowy. A czemu jestem zdrowy? Bo wolę zapobiegać niż leczyć. I no tutaj trochę z tym nawala, bo wszystkie moje takie specyfiki, jak różne zioła zbierałem, czy liście zbierałem i parzyłem i piłem, ocet jabłkowy robiłem, nalewki, wino. Wino też ma właściwości prozdrowotne. Oczywiście to trzeba wypić kubek, pół kubka tego wina. Wino to się pije w kieliszkach, a ja piłem w kubku, nie? <laughs> Piłem, no spożywałem. No i ta odporność jest. Ale wiecie, co też tak sobie myślę, dużo daje w budowaniu tej odporności, że ja tu mam w głowie, że ja z każdym łykiem octu, z wodą i miodem, to po prostu w głowie mam coś takiego, że robię się coraz bardziej odporny, że nie będę chorował. A jak pomimo wszystko zdarzy się, że zachoruję, to ja będę miał tak w środku w sobie czyste sumienie, że no zdarza się, ale robiłem wszystko, co mogłem, co by nie zachorować. Zachorowałem jednak, trudno, bywa. Także tu w głowie nastawienie dużo daje. No dobra. Kwadrans się rozgadałem, sporo, będzie długi, długi ten, ale no poruszyłem kilka kwestii, poopowiadałem wam, część vlogową mamy za sobą. No i żegnam się z wami. Z zremontowanej właśnie ulicy Tadeusza Kościuszki w Krakowie na Zwierzyńcu żegna się z wami wasz krakowski uśmiech, czyli Stanisław Śmiech. Do zobaczenia, trzymajcie się zdrowo. Cześć. <laughs>